Cześć widzowie, witam was w następnym odcinku z Castle Clash. Tak, dzisiaj nie State of Survival, tylko Castle Clash. Mówiłem, mega fajna gierka na moim czwartym czy tam trzecim odcinku, chyba bardziej trzecim. No i nagrywamy. Ściągnąłem, mówię wam, mega, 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 mega fajna. I accept. O, widzicie sobie. To jest walka. Musimy rozwalić zamki. O to chodzi. I mam tutaj postacie, stawiamy. No, i to są te karty jakby. Dobra, stawiamy. I sami widzicie, to fajne jest. Taka walka potworów versus potworów. Okej, walnę tutaj bombę. Ja wiem, jak w to grać. O, i są chesty, widzicie? Chesty. I klikamy tu, potem to. Potem za jednego gema płacimy. I dostajemy karty. Dostaliśmy tylko ulepszenia. No i na tym to polega. I tak walczymy. No i bierzemy battle. No i stawiam go tu. No pewnie rozumiecie. O kurde, to jest ten ogr, jak on się nazywał? Zapomniałem. Ale wiesz, że ten jest mój ten, którego postawiłem tutaj na środku, to on jest mega mocny? Jest mega po prostu. Mega jest silny. Ja tutaj pomogę. Tu też pomogę. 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 O! I wygrałem. Victory. A, i zapomniałem wam pokazać pasa. O, i mamy Psych Ballista. I mamy bombę. I jeszcze dwie postacie możemy zmieścić. I pas? No nie, mam jeszcze pasa. Dobra, battle. I o to tu chodzi. Czemu ja ciągle mówię, o to tu chodzi?
O kurde. Ja go kiedyś nazywałem Ua. A i ten nowy strzela z kuszy. Sami widzicie. No. I widzicie, jak to tam działa. No i unlocked. No i mamy Orc Warrior. I patrzcie. Jeszcze jedna postać się zmieści. Jakbym sobie zupgrade'ował, ale nie mam. Battle. On się długo trochę ładuje. <laughs> Albo mi się doładuje ogr i postawię go. Pyk! Pyk! No! I właśnie tak to się gra. Ja właśnie znam tutaj. Ojojoj. Ja właśnie mam tutaj sposoby, bo już w to grałem kiedyś i wygrywałem. I sobie tutaj siebie postawię. O. Wygraliśmy. No i widzicie, to fajne jest, nie? Podoba wam się, bo mi tak. I kogo dostaniemy? On jest mega mocny. On się pojawia i kogoś zabija. Mega jest super on. I zobaczcie, więcej już nie możemy postawić. On jest mega, no serio. On jest mega i on jest mega. Mam na razie dwóch mega. A dopiero startujemy. Bo dopiero piąta minuta odcinka.
I w ogóle my jeszcze nie zdobyliśmy tych kościotrupów. Patrzcie, jak się długo ładuje ten demon. Dobra. Szybko. No. Jakim cudem rozwalili? Kurde, coś szybko, nie wiem, to. Dobra, tutaj na razie rozwalamy o tak. Tutaj dajemy orka. Ha. No, widzicie. No. I mamy victory. Okej. Oj, mamy szkieletory. I mamy ogień. Inferno. Ale ogień jest słaby. A w sumie on się podpala na całą mapę, tylko nie zamki. A szkielety są mega słabe. Dobra. One są słabe. Więc ja dam za ogień. Ja dam za ogień. Matuj.
I serve no
O nie, on jest mega dobry. On jest mega, mega, mega mocny. No serio. Ale wiesz, że ty może go pokonać na hita nawet czasami? Serio. Ale zobaczcie, jaki jest mocny. Dobra. Dobra, tu podpalę. Tutaj muszę szybko go coś dać. No szybko, nie wiem. Kurde, ogień. No. Kurde, mam mega mało żyćka. Postawiam tutaj. To sobie przygotujemy. Jakby coś. Jeszcze postawimy jednego i biorę go demona. No, nie musiałem nawet. No dobra.
O! O, jest! To jest pierwszy poziom karnetu. To był trening dopiero. O tak, musimy zdobyć... Jak on się nazywa? Oho! On też jest mega mocny. On też. On tym bardziej. Ja go kiedyś miałem, ale tylko raz, bo on jest ciężki do zdobycia. Mega szybko biega. Ją też kiedyś miałem, to też kiedyś miałem. A tu już nic dalej nie miałem. O. Dobra, ja się nazywam K, R, O, krok, krótki. Krok 949. E, A, S, Y. No. Krok 949. No dobra. No dobra. No co tu takiego fajnego? Wydałem na to 18 aż. Co to? On był dobry. Ono też. Nie, ja go biorę. Sami sobie. A go bym dał go. Ale mi się wydaje. No. Mam raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mega mocne.
Battle Royale. Ja polecę sobie z tym klaunem. Ej, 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 co mi tam? Ja lecę z drwalem. Kurde, on też poleciał z drwalem. Kurde, jest ta mumia. Dobra, walimy Jestera. Teraz walimy ciebie. Walnijmy bardziej. Uuu. Uuu. To chwilę, wow, wow, wow. Co cię to boli, czy co? Jest! Teraz pyk! To jest duch jakby, co nie? O. Nie, ja teraz nie wydam. Ja shop chcę. Store. Great Chest. Battle. Aha, Jester! Jester normalnie 5.
To nie Garden of Banban, żeby tutaj Jester był. Nie, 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 to nie Garden of Banban. Pomyliliście chyba gry. To jest Castle Crush. Demon rozwalił demona. No. Kurde, wu, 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 wu. O nie, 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 o nie, o nie, o nie, mamy przechlapane. Mam przechlapane. Kurde, już to wiem, mam przechlapane. Z tej strony, no kurde. No gincie, gincie! Nie no kurde, przechlapane. Proszę, nie! Nie! Ja chcę tylko wygrać, czy ja proszę o tak wiele? Ja ciągle biorę nowego. Nie, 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 nie! Rokard! No przegram to. No i kurde. Nie jest takie dobre. Jest! Golem! Ja golema daję za... Żartuję! Daję go za ciebie, zwalniam cię, rozumiesz? Jesteś słaby. Najbardziej kogo chcę, to go. Go. Black Kinga. Tak. Black King. <laughs> Dobra, walczymy. Ta gra polega po prostu, żeby walczyć.
Żeby przetrwać. Ja zaczynam od tego. A tutaj dam mumię. A zobaczymy, jak zareaguje. Na mumię. No, propę, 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 propę. Propę, propę, propę. Nie, nie, nie. Ja to chyba mam przechlapane na starcie. Nie gadaj. No nie gadaj nawet. Nawet tak nie gadaj, że mam przechlapane na starcie. No kur... Najgorszy youtuber na świecie, jakiego znam. To wiecie chyba, kto to jest. No wiecie. Czekaj chwilę, gdzie jest Polska? Nie ma Polski! To angielski. Shepherd. Siu. Hmm. Ha, ha. Hmm, hmm. Ostatni raz próbujemy. Jeżeli nie, to kończymy. Wygra niebieski. Na którym miejscu stoicie? No niebieskim? Wolicie niebieski? Czy może czerwony? No i... Chyba już widzicie, który wygra. No ale chociaż kibicujcie mi. Na przykład nie wiem, dawaj, wygrasz. Albo w tę stronę. Nie. O nie, ja na serio przegrywam. Nie, nie, nie.
Nie no, ja chcę go! Ja nie mogę, ja zginę. Ale mam jeszcze jedną fajną grę w sumie. Taka jeszcze jedna fajniusia. No. Nie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!